Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć harmonogram trybu Nie przeszkadzać w telefonie realme 14T. Na początku przechodzimy do ustawień i zjeżdżamy w dół do zakładki Dźwięki i wibracje. Wybieramy opcję Nie przeszkadzać, a następnie harmonogramy. Tutaj możemy włączyć lub wyłączyć gotowy już harmonogram. Możemy też dodać nowy harmonogram za pomocą plusa w prawym górnym rogu. Tutaj nazywamy go. Wybieramy godzinę rozpoczęcia oraz godzinę zakończenia i wybieramy, w jakie dni ma się powtarzać. Niebieskie dni to są te, w które ma się powtarzać, natomiast szare to te, które są pominięte. Następnie wybieramy zapisz w prawym górnym rogu i możemy go włączyć oraz wyłączyć. Jeżeli chcemy go zedytować, naciskamy po prostu na niego. Jeżeli naciśniemy w prawym górnym rogu tutaj na ten notes z ołówkiem i wybierzemy opcję edytuj, możemy sobie usunąć harmonogramy, których już nie potrzebujemy. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!